Witajcie w powtórce na żywo. Tak, nie przesłyszeliście się, na żywo. C S M sześćdziesiąt trzy na Westfieldzie w losowaniu na ósme tiery. Powtórka na żywo tylko i wyłącznie dlatego, że jakimś dzi-, dziwnym cudem nie mogę odpalić żadnej powtórki z WOTA, czyli nie mogę dla was nagrać materiału, a nie chcę was zostawiać bez niczego. Miałem wcześniej ponagrywane jakieś inne materiały, yy, z WOTA, ale no przy ostatnim czyszczeniu dysku, że tak powiem, z syfu, robieniu na nim miejsca, mam nadzieję, że tu spota nie dostanę, jakimś magicznym sposobem wszystko wziąłem, usunąłem, także zadowolony z siebie nie jestem. Zajmuję tutaj troszkę taką dość odważną pozycję. Już mam T V P K, już mam Buraskę. Oczywiście T V P-kiem trzeba zająć się najpierw. A M X jest gdzieś jeszcze przede mną. Jest R H M. Trzeba tu trochę pomóc. Jeszcze A M X podjeżdża na blisko. To będzie bardzo ciekawa bitwa. Jestem sam, za chwilę przeładuję, e, T V P K. Mam nadzieję, że skończy chociaż tego pana. Jest T V P K. Skończony T V P K. Ja mam... Jestem na strzał dla Buraska. Mi tu raczej nikt już nie pomoże. Chciałbym tylko tego lighta jakoś wykryć. Niestety nasz light wyparował i to dla mnie jest bardzo zła wiadomość. Jeden w garażu, podjeżdża jeszcze Batchat dwanaście ton. I po mnie. Jakimś cudem jednak nie, masakra, co tu się dzieje? O Jezus Maria. Dobra, za chwilę podjedzie Kobra i będzie już na pewno po mnie. Nie, ja nie wychylam, to za dobrze się skończyło. <laughs> Matko Boska.
Nie wiem, czy ktoś mi tu pomoże, wątpię, ale nie mogę stać w krzaku i kampić. Muszę delikatnie sobie podjechać. Matko, co tu się działo przed chwilą? Szkoda, że sojusznicy nic nie podświetlają, mam czterdzieści siedem H P, jestem w garażu. Jestem w garażu, nara. Okej. <laughs> Dobra, <laughs> następna bitwa za chwilę. Matko, co tu się stało? Jezu, dlaczego nikt tego leoparda wcześniej nie wykrył? Masakra. <clears throat> Ale cztery fragi zrobione, zrobione. Mam jakieś dziwne szczęście do grania C S-em dzisiaj. Tym razem znowu na ósme tiery, na Mieście Duchów. Jadę na te standardowe pozycje dla medów, jak tam widzicie na mapce. Zastanawiam się tylko, czy ta bitwa będzie dla mnie bardziej szczęśliwsza od poprzedniej, czy nie. Raczej wątpię. Tam jednak czterech gości udało się wyjąć. No niestety dość mocno mnie poobijali, ale może coś z tego wyjdzie. Mam wsparcie raczej dosyć dobre. Nie spodziewam się, żeby przeciwnik miał tu coś więcej niż my, dlatego spróbuję zająć od samego początku dosyć agresywną pozycję. Wiadomo od razu, gdzie się podział Even. Jednak Leopard, okej. Even już jest w garażu. Kurde, mogłem pojechać na drugą flankę. Tam by Even ładnie wyspotował. Jest Szarfutur. Dostał po wieży raz. Muszę tutaj bardzo uważać. Za chwilę powinienem mieć pocisk. Wychylę, zbiorę. No nie, on zebrał. Okej, jest na P C R-kach, więc może się ode mnie... Tfu. No tak, jest na P C R-kach, a więc może się ode mnie od czasu do czasu dingać. Hmm. Zmienię sobie tryb i wjadę dosyć odważnie w to miejsce. Zobaczcie, jak lew jedzie. On jedzie na samobuja, wiecie? Dobra, ja go już nie zdejmę. Czar Futur się wycofał. No jednak nie bardzo. No ciekawe, czy ten K P Z-cik mi pomoże. No załadował hity, to będzie mnie przybijał skubaniec jeden. Teraz nie próbuję wyciągnąć pod tamte te deki. Co tam może stać? Jak Tiger? Nie chcę od niego zarobić, a reszta to już nie jest dla mnie jakiś tam wielki problem. Jest K P Z, jest Skorpion.
Poczęstuję Skorpiona, po prostu łatwiej było go wyjąć, a tutaj będziemy mieli wsparcie od sojuszników jako tako. Szkoda, że nasz Iwan poległ. A raczej gościu się schował. Jest jak Tiger. Okej, jest S T dwa. Ciekawe, czy chłop gra na goldzie, czy nie. Nasi tutaj dość agresywnie podjeżdżają, więc za chwilę z Jagdtigera może już zostać tylko wspomnienie. Ale muszę tutaj na nich bardzo uważać. Jest Szarfutur. Na sto H P przydałaby się arta w tej bitwie, żeby go skończyć, ale jej jednak nie mamy. Postrzelam sobie w te krzaczki, może jakimś cudem trafię. Chociaż kurde, jakby pojechał po tego gościa? Zaryzykował? No, fajnie. Dobra, coś strzeliło. Kurde, mogłem tryb sobie zmienić. No Jezu, szkoda, że tamte ciężkie nie mają już spota. Pojechałem im na taką fajną miejscówkę, że mógłbym ich w plecy robić. Za chwilę może Wutek ich wyspotuje. Ja tutaj jestem dla nich, tak powiem, niespodzianką. Zobaczcie. Mamy S T dwa na e, tyłem. No ale już się na mnie spodziewa. O. Będzie ta nagroda za płacenie co miesiąc. W sumie mam gościa, ale tak powiem, nie gram nim zbyt często. Właściwie w ogóle nim nie grałem, a mam tą subskrypcję z WoT Plusa od dłuższego czasu, ale jej praktycznie nie używam. Szkoda, że nam padła tamta flanka. Skorpiona nie ma, S T dwa jest za moim zasięgiem. <clears throat> Baza nam powoli pada, coś mnie to niepokoić zaczyna. Ale trzeba się pozbyć Jagdtigera. Kurde. Jest, postawię go na gęsi może. No, postawiłem go na gęsi. Taką liczbą H P to ja się nie dziwię, jak to się skończyło.
Tutaj będzie bicie na przeciwników. Ori, dobra. Trzeba wracać na bazę. Nie chcę, żeby nam ją skapowali. Zmienię sobie tryb, bo on od tego przecież jest. Pojadę dokładnie tą drogą, którą tu wjechałem. I mam nadzieję, że Giesora spotkam jakoś tak w miarę szybko. Chcę się przekonać, co on umie zrobić. Poza tym nasi strasznie się teraz ulali w tym momencie. Jest K P Z yy, na wykończenie. Źle to wygląda. Oj, źle. Jest T trzydzieści. Bo przynajmniej za chwilę będzie. No skup, proszę, traf to. Dobra, T trzydzieści w garażu. Hmm. Nie opłaca się za bardzo mi po Giesora jechać. On ma wsparcie od... Może mieć wsparcie od dwóch pojazdów. Ori dwa w garażu. Ja mam spota, jest Leopard. Okej, pytanie tylko, gdzie jest A M B T? Jest A M B T. Cofnąłem się, żeby mimo wszystko być na wieżę. Może uda mi się go nawet skończyć zaraz. Tak jest, trzeci frak już wpada. Okej, nie ma tragedii. Jest Giesor. Cały czas frontem. Za chwilę go pewnie sojusznik ściągnie. Ale to już, że tak powiem, historia i ostatni Leopard przede mną. Mogę już zaryzykować, agresywnie pojechać. Powinien też zaraz mieć spota. Przestawił się, ok, jest na górce. Zmienię tryb, żeby wjechać tam nieco szybciej. Tak jest, jest na górce. Dostanę chyba jeszcze raz i będę dla niego na strzał. Pod samym szczytem zmienię ten tryb. Mam nadzieję, że go Revaloris nie ściągnie, albo podjadę po prostu na chama pod tego Leosia i tyle. Aha, i nie trafię, okej. No to było bardzo odważne. <laughs> Bardzo głupie, nie wiem, przeszkodę weszło czy jak. Ale dobra, bitwa wygrana. trzy tysiące osiemset uszkodzeń, nie ma tragedii. No ale, no też cztery fragi. Ech, dobra. To byłoby na tyle. Tamta bitewka wcześniejsza też była wygrana, więc lipy nie ma. Mam nadzieję, że się podobało. Szkoda tylko, że na tak niskie tiery. No i przy okazji poprzednią bitwę też przerżnąłem. No ale no. Najlepsze uszkodzenia w sumie w drużynie, więc jest dobrze, dobra. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Ja was cieplutko pozdrawiam. Do zobaczenia. Na razie trzymajcie się i cześć.